Telefon od słuchacza mamy, daj mi go. Halo, słucham.
A kto mówi?
Jajco mówi. Żegnam, do widzenia.
A czekaj, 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 halo.
Jestem zajęty. Halo.
Ale ja coś chciałem powiedzieć, Kędzior.
Słucham.
Dziś na ścianie wydrapałem łyżką twoje inicjały i kotwicę już łykałem, bo wspomnienia spać nie dały. Obudziłem się wymięty, taki jakiś tam zmęczony. Dzielą nas krat grube pręty, czuję miękkość warg spragnionych. Twój Stefan. Czy jeszcze coś?
Pa.
Pa.
Nie, już nic, pa. To mi się bardzo nie podoba, bo ja z reguły robię żarty i ja nie jestem ofiarą, a ja czuję się ofiarą, czuję, że mam nerwa. Dlaczego trzymasz... Możemy puścić piosenkę?